Witam serdecznie. Chciałem przedstawić plan hangoutów na pierwszy kwartał 2014 roku. Ustawiłem się specjalnie na takim białym tle, żeby wyświetlać tu po bokach takie daty i tematy, które będą omawiane na poszczególnych hangoutach. To tak wzorem tego poprzedniego przewodnika po hangoutach. Zaplanowałem, że w 2014 roku hangouty oczywiście będą się odbywały tak jak do tej pory, co 2 tygodnie średnio. Przynajmniej te hangouty takie bardziej oficjalne, te, na które zapraszam będę wiele osób, bo myślę, że jeszcze po drodze się jakieś nowe hangouty, nowe pomysły mogą urodzić. Ale te najważniejsze hangouty, te takie cykliczne nasze spotkania w internecie zaplanowałem co 2 tygodnie. Zaczynamy 13 stycznia i proponuję temat wędkarstwo podlodowe. No, jest to dobry okres na to, żeby ten temat omówić, dlatego zapraszam wszystkich, którzy zajmują się wędkowaniem pod lodem. Ja niestety nie. Nie będę miał wiele do powiedzenia, ale mogę przygotować kilka ciekawych pytań, dlatego myślę, że ci, którzy się pojawią na tym hangoucie, powinni przygotować także dosyć sporą dawkę wiedzy na temat wędkarstwa podlodowego. Ja na to liczę, bo chętnie posłucham, jak to się robi, jak ryby można wyholować spod lodu, jakie środki bezpieczeństwa należy zastosować, aby czuć się bezpiecznie, aby być bezpiecznym na lodzie. To wszystko 13 stycznia, poniedziałek, pierwszy hangout w 2014 roku. Rozpoczynamy w poniedziałek 13 stycznia. Oczywiście wszystkie hangouty o godzinie 21, to już nie będę niczego zmieniał. Przynajmniej na razie. Potem możemy się umówić jeszcze na jakieś dodatkowe inne hangouty. Drugi hangout jeszcze w styczniu, ale tutaj data jest tak nie do końca sprecyzowana, ponieważ ustalam wstępnie, że ten hangout odbędzie się albo 25, albo 27 stycznia, czyli albo w sobotę, albo w następny poniedziałek po tym pierwszym hangoucie. Te daty jeszcze ustalimy. Ja robię ten przewodnik po hangoutach z takim dosyć sporym wyprzedzeniem. Trudno mi jest powiedzieć, co będę robił za miesiąc. Czy akurat będę mógł w tych godzinach się pojawić, czy inni będą mogli. Dlatego co jakiś czas daję takie, w planie hangoutów będę dawał niektóre takie terminy dosyć luźne. I to jest właśnie pierwszy taki luźny termin, albo 21, 25 albo 27 stycznia. Tematem tego hangoutu będzie tandeta, czyli wszystkie rzeczy kupione w wędkarskich sklepach, które po prostu rozsypały się po bardzo krótkim używaniu. Porozmawiamy sobie o tym. Niektórzy być może będą chcieli zaprezentować nam jakieś wyjątkowe egzemplarze tandety. Kolejny hangout, tu już tym razem na sztywno, 10 luty. 10 luty 10 lutego porozmawiamy sobie o przynętach spinningowych, o gumach, woblerach, blachach. Być może znajdzie się ktoś, kto będzie chciał coś powiedzieć na temat cykad, obrotówek, co tam jeszcze jest? Jeszcze mnóstwo, prawda? Mnóstwo rzeczy może służyć jako przynęta spinningowa, dlatego ten hangout może być ciekawy, może być duży, może być dawką ogromnej wędkarskiej wiedzy i na to liczę, że ludzie, którzy się pojawią na tym hangoucie, sprzedadzą nam trochę tej wiedzy. Kolejny hangout tutaj, kolejna data, taka już mało ścisła. Hangout, który tematycznie będzie się wiązał z poprzednim, z tymi przynętami spinningowymi, aczkolwiek nie do końca. Niekoniecznie musimy mówić o przynętach spinningowych, bo tytuł tego hangoutu to Handmade, czyli wszystko to, co produkujemy własnymi rękoma i z czego korzystamy na rybach. To przeważnie są przynęty spinningowe. 22 lub 24 luty, czyli albo sobota, albo poniedziałek, 2 tygodnie po 10 lutym, 2 tygodnie po przynętach spinningowych. I kolejny temat, 10 marzec, wędkarstwo muchowe. Tutaj taka prośba do wszystkich, którzy znają ludzi zajmujących się wędkarstwem muchowym, którzy mają coś do powiedzenia na temat wędkarstwa muchowego. Ja wiem, że jest jeden z ze stałej ekipy na Hangoutach, który może nam dużo powiedzieć i ten człowiek ma naprawdę dużą wiedzę. Ja na razie nie będę, nie o to chodzi, żebym teraz wymieniał kogoś z imienia i nazwiska. Ten człowiek nam na pewno dużo opowie o wędkarstwie muchowym, ale przydałoby się jeszcze uzupełnić ekipę i poszerzyć tą wiedzę, a wędkarstwo muchowe to przecież coś naprawdę ciekawego, coś, z czym nie każdy z nas, wędkarzy, może mieć styczność, bo nie każdy mieszka w okolicy, w której najczęściej łowi się na muchę, czyli w jakiejś tam górzystej, aczkolwiek na nizinie też przecież można łowić na muchy, a tak się przyjęło raczej, że łowi się to na górzystych rzekach, na rzekach górskich, na muchy. Także zapraszam 10 marca, wędkarstwo muchowe. Zapraszam wszystkich, którzy mają coś na ten temat do powiedzenia. I kolejny hangout, ostatni w pierwszym kwartale 2014 roku, albo 22, albo 24 marca. I tutaj zrobiłem eksperyment. Spróbujemy zrobić eksperyment. Hangout nosi tytuł Odpowiedzi ekspertów. Mam nadzieję, że na tym hangoucie pojawią się eksperci. Wędkarscy eksperci, czyli moi rozmówcy dotychczasowi na hangoutach, bo tak można o nich śmiało naprawdę powiedzieć. Naprawdę ekipa, która posiada ogromną, ogromną wiedzę i bardzo chętnie się tą wiedzą dzieli, co może jedynie cieszyć zarówno mnie, organizatora tych hangoutów, jak i tych wszystkich, którzy te hangouty oglądają. Ale odpowiedzi ekspertów to taki nowy pomysł, który wymyśliłem właśnie teraz, układając ten przewodnik po hangoutach. Chodzi mi o to, aby ludzie, którzy chcą zadać pytanie jakieś. Ja prowadzę taką audycję pytania i odpowiedzi, staram się tam jak mogę. Moja wiedza niestety jest ograniczona. Wiadomo, nie na wszystkim się znam. Czasami popełnię jakąś gafę i tam ludzie mnie świetnie w komentarzach uzupełniają, dając taki szerszy pogląd na jakiś dany temat. Chciałbym, żeby do tego czasu ludzie, którzy chcą uzyskać odpowiedzi na swoje pytania, przysyłali do mnie pytania, przysyłali na adres marfish@marfish.pl. To jest właściwy e-mail do wysyłania pytań, właściwa droga do wysyłania pytań do mnie, jak również na ten konkretny hangout, na hangout, w którym odpowiadać na Wasze pytania będą eksperci, a nie tylko ja. Myślę, że to się uda. Myślę, że damy radę.
Druga kwestia, jeśli mowa o przewodniku po hangoutach, bo będą trzy kwestie. Pierwszy już przewodnik poszedł, zrobiłem go, opowiedziałem co i jak. Macie tutaj dokładnie takie zakładki i informacje, który hangout kiedy. Druga kwestia to sprawa dotycząca odwiecznych pytań, jak dołączyć do rozmowy na Hangoucie. Po raz kolejny o tym mówię. Hangouty są organizowane przez, znaczy, możliwe są do zrobienia na aplikacji, którą dostarcza nam Google. I aby uczestniczyć w rozmowie na Hangoucie, należy mieć konto Google+, ale to na tym nie koniec. Oprócz tego konta trzeba jeszcze zaprosić mnie do grona swoich znajomych na Google+. Możecie sobie zrobić tam osobny krąg, w jednym mieć znajomych, takich swoich własnych, prywatnych, rodzinę, kolegów z pracy i tak dalej, a w jednym z tych kręgów mieć rozmówców na Hangoucie. I właśnie w jednym z tych kręgów powinienem się znaleźć ja, jeśli chcecie przyłączyć się do tej rozmowy, do rozmowy na Hangoucie, jeśli chcecie rozmawiać, brać udział czynny w tych hangoutach. Jeśli połączymy ze sobą konta, bo ja praktycznie na wszystkie zaproszenia do grona znajomych odpowiadam pozytywnie. Czasami troszkę poczekam, czasami się nie dzieje od razu, ale po kilku dniach to ten mój akcept zazwyczaj każdy dostaje. Jeśli jesteśmy już w znajomych, ja wtedy wysyłam zaproszenie, kiedy ruszam z Hangoutem, wysyłam zaproszenie do tych ludzi, którzy na Hangout się zgłosili. A potem wysyłam zaproszenie do pozostałych moich znajomych na Google+. Co ja rozumiem pod pojęciem do tych ludzi, którzy się zgłosili. Każdy hangout, o którym mówiłem tutaj, będzie poprzedzony takim krótkim zaproszeniem z mojej strony. Krótkim, małym filmikiem, przypomnieniem. Puszczę go gdzieś tam w środę, czy w piątek nawet, przed hangoutem tym głównym. Przypomnę Wam o tym hangoucie i poproszę o to, abyście mnie poinformowali, kto będzie mógł i kto będzie chciał wziąć udział w rozmowie. Miejsc jest tylko 10, to jest bardzo mało miejsc.
Możemy się wszyscy nie pomieścić, dlatego jeśli ktoś ma coś naprawdę ciekawego do powiedzenia na dany temat, jeśli bardzo chce koniecznie wziąć udział w dyskusji, czynnie wziąć udział w dyskusji, proszę, aby po prostu mnie o tym poinformował. Ja mam w swoich kręgach na Google Plus stworzoną stałą ekipę rozmówców na Hangoutach. Do nich zawsze wysyłam zaproszenie najpierw, a dopiero potem, jak wyślę to zaproszenie, jak ci ludzie się pojawiają na Hangoucie, dopiero uzupełniam całą listę o pozostałych ludzi z moich kręgów. Ale aby łatwiej się dostać do tej dziesiątki rozmówców, właściwie dziewiątki, bo ja jestem dziesiąty, aby łatwiej dostać się do tej dziewiątki rozmówców, dajcie mi sygnał. Napiszcie: Marek, ja mam coś do powiedzenia na przykład na temat tandety czy wędkarstwa muchowego. Albo chciałbym być ekspertem w tym ostatnim hangoucie i odpowiadać na pytania. Jeśli dacie mi taką informację, najlepiej na marfish@marfish.pl, ale może być to też informacja na Google+, ja też to przecież przeczytam. Ja wtedy Was dołączę do tego kręgu rozmówców stałych na Hangoucie i dostaniecie zaproszenie jako pierwsi. Łatwiej Wam będzie się po prostu do tego Hangoutu podłączyć. Też informacja i prośba do stałej ekipy o to, aby dawać mi informacje na temat taki, że na przykład w tym i w tym dniu, nie wiem, gdzieś zostaję dłużej w pracy albo wyjeżdżam i nie będę brał udziału w Hangoucie, to wtedy po prostu będę wiedział, że mam jedno miejsce wolne, którym będę mógł uzupełnić następną osobę. To taka prośba do tych stałych ludzi, którzy w Hangoutach biorą udział zawsze. Wiemy, o kogo chodzi, nie będę wymieniał. Oni oczywiście zawsze dostaną zaproszenie, to chyba że dadzą mi informację, że Marek, jedno miejsce się zwalnia, bo mnie dzisiaj nie będzie. I trzecia kwestia, kwestia techniczna na Hangoucie. Tutaj moja prośba taka ogromna, gorąca. Postarajcie się o kamery. Wszyscy. Niektórzy wiedzą, do kogo mówię. Wiedzą, o czym mówię. Chciałbym, żebyśmy wszyscy mieli kamery. I w trakcie, kiedy odbywa się hangout, jeśli bierzemy w nim udział, ale akurat na przykład ktoś w danym momencie dyskusji nie będzie zabierał głosu, bo na przykład nie zna tematu, albo rozmówca, ten, który mówi na tyle ciekawie, że nie ma sensu mu przerywać, proszę, abyście wyłączali mikrofony. To da możliwość aplikacji Google na dokładne posterowanie naszym Hangoutem i na ekranie głównym będzie się ukazywała tylko ta osoba, właściwa osoba, ta osoba, która się w danym momencie wypowiada. To może na tyle, ale jeszcze jedna taka mała informacja. Z mojej strony w przyszłym roku nie będzie już żadnych problemów technicznych. No chyba że pojawią się jakieś nowe. Będę miał nowy internet o dużej mocy wysyłowej. Wszystko powinno ładnie hulać, wszystko powinno ładnie grać. Zapraszam Was na Hangouty. Czekam na Was. Czekam na Was już 13 stycznia, a być może z niektórymi porozmawiam wcześniej, bo będę miał teraz też nielimitowany internet i będę mógł częściej pojawiać się w internecie. Do tej pory moja obecność w internecie była naprawdę bardzo skromna. Ale to wynikało z tego, że miałem ograniczony transfer internetowy. Za kilka dni żadnych ograniczeń. Żadnych ograniczeń na internecie. Ograniczenia na internecie to jedna wielka porażka. Dobra, dosyć gadania, zapraszam na Hangouty. Hej!